Myślę, że twoje pojedynki z Jackiem Kurskim, ty wygrałeś po prostu ten mecz. Jak wspominasz z perspektywy tych kilku lat? Było ciężko?
No słuchaj, ja miałem w sumie 5 procesów, więc za czasów PiSu. Wszystkie właśnie z TVP, albo z Jackiem Kurskim, albo z dziennikarzami TVP i wszystkie wygrałem i telewizja musiała mnie przepraszać. Także po prostu na planszami na ekranie, także płaciła odszkodowania. Przykre jest tylko to, że za wybryki TVP PiS odpowiedziała jakby obecna telewizja, no ale w państwie jest ciągłość instytucji państwowych i nie może być tak, że jakiś minister nabroił i czy jakaś władza nabroiła i nie może za to odpowiedzieć. No, jest ciągłość instytucji i to jest oczywiste, że no po prostu te przegrane procesy, no trzeba było ponieść ich konsekwencje. Wszystkie procesy były, tu od razu dodam, z paragrafu 212, czyli o pomówienie, czyli telewizja uznała, że ja albo w wywiadach jakichś dla jakiejś telewizji, albo we wpisach internetowych, no rzekomo obraziłem TVP. Okazało się, że miałem rację, sąd mi przyznał rację. Nazwałem ten okres, kiedy Jacek Kurski był szefem TVP, szczujnią. No i do tego się wszyscy skłaniają, że to nie była telewizja, to była po prostu propagandowa szczujnia, która ani z przekazem informacji, ani z kulturą nie miała nic wspólnego.